Cześć, witam serdecznie. Na pewno już nie jeden po tytule filmiku będzie mówił: Jezu, znowu narzeka, znowu będzie narzekał. No ale słuchajcie, skoro po ponad tygodniu czy po tygodniu włączam grę, no i widzę znowu to samo, co było, na co narzekałem, czyli jednym strzałem psucie wieży czy armaty. A, zaraz włączę sobie tutaj, OK. I dzieje się to samo, dokładnie to samo, co miało miejsce powiedzmy trzy czy cztery tygodnie temu. No to trudno jest nie narzekać. Mało tego, Tygrysa, tego, którego tu widzicie, H jeden, wyrzuca na no tak wysoko, że no jakoś nie za bardzo jest sens w ogóle nim grać, bo skoro gram realistyki, nie daję rady na realistykach, ponieważ samoloty mnie niszczą. Przechodzę na, e, słuchajcie, na arcade'y. Na arcade'ach nie daję rady również, ponieważ wyjeżdża taki Henschel czy, czy Porsche, oddaje do mnie jeden strzał i schodzę na jednego strzała. Tutaj akurat strzelam sobie do botów, ale co chcę wam pokazać, zaraz zobaczycie, czyli pojedynek jeden na jeden z T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Co się stanie? No ciekawa sytuacja, ponieważ czołgiem ciężkim walcząc z czołgiem średnim, czołg ciężki nie daje rady czołgowi średniemu z armatą osiemdziesiąt osiem, no to chyba, chyba wydaje mi się, że coś jest tutaj nieźle spier-, no dobra, spieprzone. Ech, nie wiem w ogóle jak to nazwać, ponieważ no, wysuwając ja wieżę, dajmy na to taką T trzydzieści cztery, jestem ciężko uszkodzony, a tutaj, no niestety, ale losowość gry jest straszliwa. Bardzo straszna jest losowość, ale kurczę, um, tu będą dwa strzały, bo myślałem, tu mi pokazywał w ogóle znacznik na gościu. No tutaj tego znacznika nie widać, nie wiem dlaczego, ale za tym wrakiem tam na wprost stoi T trzydzieści cztery i on ogólnie oberwał dwa razy. Zaraz, może mi się uda to pokazać.
Heh, to był on niby. A proszę bardzo, a z, w grze widziałem, jak pociski po prostu przelatują przez niego. Ja nic mu nie mogłem zrobić. Ale dobra. Przyjrzyjmy się bliżej. Dobrze. Tam przestrzeliłem. No i on dostał tutaj ogólnie dwie piguły. Znowu nie trafiłem. I teraz. O, wow, zniknął. Też zniknął. I ja jestem tam pod mostem. I teraz tak. Ten mi wycedzi tutaj pigułeczkę. Tutaj bot strzela do mnie. Tego bota tutaj zniszczyłem, bo no, przeszkadzał niestety. O, właśnie. Tu jest ładnie pokazane, jak z perspektywy, znaczy wystaje mu górka, y, górka, zza górki wieża, ale tego pojazdu nie widać. No, dalej, dalej, dalej. Zobaczcie, zobaczycie tą wymianę. Zobaczcie, że ja mam kąt. Stoję pod kątem. Tutaj od, odważyłem się wyjechać. Znowu znika. I nie wiem, czy to będzie ten moment. Tak, to będzie chyba ten moment. Zobaczcie, kąt. Odwracam wieżę. Jeps. O, i tutaj gość dostał e, w górę wieży. Nic mu się nie, nie stało, kompletnie nic. I teraz zobaczcie. Bum! Czarna wieża. Nie mam... O, i ranny kierowca, ranny dowódca, ranny ładownicy, ładowniczy, zamek działa uszkodzony. I przyspieszymy jeszcze troszkę. Gość wyjechał. Zaciągnął mi pigułę, ja się tam naprawiam. Ja, słuchajcie, temu T trzydzieści cztery nie zrobiłem totalnie nic. Nie zabiłem mu ani jednego załoganta, jedynie co mu zrobiłem to to, że lufa działa świeciła się na lekko zielono. Tak więc e, Skoro nie jestem w stanie czołgiem ciężkim zniszczyć T trzydzieści cztery, który wysuwa wieżę, no to sorry, ale jak czołg ciężki może mieć gorszą wieżę od czołgu średniego? No, no to mnie totalnie zastanawia, jakim to sposobem jest. Dostał znowu, zobaczcie, w wieżę, dokładnie e, w, um, Jezu, jak to się nazywa przy armacie? Ech, o fuck. W jarzmo. I tutaj dostał kolejny raz w armatę i właśnie tutaj miał lufa działa na zielono. I także no, czołgiem średnim, czołgiem średnim można grać na wieżę, czołgiem ciężkim nie można grać na wieżę, powie-, ponieważ czołgi ciężkie mają gorsze wieże od czołgów średnich. Widzicie gdzieś tutaj logikę? Bo ja nie. Znowu się robi to samo, co było. Zniszcz mi wieżę, wygrasz bitwę. Dzięki bardzo, na razie.